Jest to projekt P U sześćset siedemdziesiąt jeden łamane przez dwanaście. Pan przewodniczący Witkowski przedstawi nam ten projekt.
Dziękuję. Idea uczczenia Kazimierza Nowaka, poznańskiego podróżnika okresu międzywojennego, który rowerem pokonał trudy przemierzania Czarnego Lądu poprzez nadanie jego imienia skwerowi, pojawiła się w dwa tysiące szóstym roku i została sformalizowana wnioskiem pana Dariusza Lipińskiego, ówczesnego posła na Sejm i byłego przewodniczącego Rady Miasta Poznania. Wniosek ten zawierał wskazanie terenu będącego przedmiotem obecnego projektu, tego tutaj, tego obszaru, który w momencie w dwa tysiące szóstym roku, kiedy wniosek był złożony, skwerem w istocie nie był, ponieważ tylko istniały, tu jest, ponieważ tylko istniały te działeczki, ta część tutaj była częścią ulicy, układu, um, układu samego ulicznego, a oprócz tego była tam zupełnie, zupełnie inny stan zagospodarowania. Poproszę może o ten rysunek dziewiętnaście, dziewiętnaście A, tak? O, tak to, tak to wówczas wyglądało. Tutaj tylko były te działki, zieleń była, proszę no, do, do normalnego, tak? O, tutaj był, tutaj był stary szalet, tutaj był jakiś pawilon okropny i w ogóle cały ten teren był bardzo zaniedbany, a te dwie działki były przedmiotem użytkowania wieczystego osób fizycznych i po prostu w, tym, w tych warunkach teren ten w żadnym wypadku nie kwalifikował się do tego, żeby go objąć uchwałą nazewniczą państwa Rady.
To będzie lejek. To lejek, a nie
Dlatego po prostu w międzyczasie, powiedzmy, po ustaleniu tych wszystkich okoliczności, Komisja Opiniodawcza, Zarząd Geodezji, a także Rada Osiedla Święty Łazarz i osobiście obecny tu pan przewodniczący Wojciech Wojśkowiak podjęli starania i działania, w których wyniku między innymi poprzez wygaszenie tego wieczystego użytkowania i wszystkie pozostałe czynności, które tu zostały wykonane, teren ten dzisiaj może być, poproszę z powrotem, tak? Poproszę z powrotem o dziewiętnasty. Poproszę z powrotem o dziewiętnasty. I dlatego dzisiaj możemy na tym terenie po prostu, który, który w tej chwili o, wygląda w ten sposób, że owszem, są tutaj te działki, ale to wszystko zostało już zagospodarowane jako skwer i w pełni nadaje się do tego, żebyśmy taką uchwałę Państwu przedkładali. Zasługi dokonania Kazimierza Nowaka szeroko są omawiane w mediach, są także dzisiaj jeszcze inspiracją do wy- kolejnych wypraw na Czarny Ląd, a także jego dokonania zostały już upamiętnione tablicą na budynku Starego Dworca, który w swoim czasie odsłonił Ryszard Kapuściński.
I myślę, że tutaj nie będziemy szczegółowo omawiali zasług Kazimierza Nowaka. Chcę też powiedzieć, że nadanie tej nazwy nie wywoła jakichkolwiek zmian w numeracji porządkowej budynków położonych przy rynku łazarskim, a Rada Osiedla Święty Łazarz dwudziestego drugiego sierpnia pozytywnie zaopiniowała ten projekt. Koszty to będzie postawienie tablic z nazwą skweru i tablicy informacyjnej o patronie skweru. Uprzejmie proszę Wysoką Radę o podjęcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Projekt uchwały zyskał pozytywną opinię Komisji Kultury i Nauki. Sześć osób było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał od głosu. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan radny Wojciech Wośkowiak. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Panie i Panowie Radni. W imieniu Rady Osiedla Święty Łazarz własnym oraz myślę, że Pani Radnej Lidii Dudziak chcielibyśmy bardzo serdecznie prosić Państwa radnych o pozytywne zaopiniowanie tego projektu uchwały. Również słowa podziękowania chciałbym skierować na ręce inicjatora tego przedsięwzięcia, a mianowicie naszego byłego kolegi radnego pana Dariusza Lipińskiego i za pośrednictwem pana radnego Tomasza bardzo proszę o przekazanie tych słów podziękowania. Ja myślę, że szanowni państwo, to co pan dyrektor tu powiedział, w tej chwili Lejek Łazarski jest już godnie przygotowany do tego, żeby nosił imię Kazimierza Nowaka. Ja myślę, że jest to fajne uzupełnienie szerokich działań, które wokół osoby pana Kazimierza Nowaka są podejmowane, jak również wiele ciekawych inicjatyw. Warto tu wspomnieć również, że zespół szkół z oddziałami sportowymi numer jeden, który mieści się na osiedlu pod Lipami, również nosi jego imię. Trzy lata temu na cmentarzu Górczyńskim została również odsłonięta tablica pamiątkowa upamiętniająca tą niezwykle, niezwykłą postać, która może być wspaniałym wzorem dla młodzieży. Także będziemy bardzo wdzięczni, kiedy Wysoka Rada pozytywnie zaopiniuje ten projekt uchwały. Dziękuję uprzejmie.
Pani radna Lidia Dudziak.
Bardzo dziękuję, Pani Przewodnicząca. Nic dodać, nic ująć. Nie, nie. Chciałam tylko Państwu powiedzieć jako taką ciekawostkę, że, że naprawdę cieszymy się bardzo, że jest możliwość podjęcia dzisiaj tej uchwały, ale myśmy już parę lat wstecz w różny sposób próbowali właśnie uczcić pamięć pana Nowaka i, i były nawet plany postawienia tam pomnika. Nie wiem, czy Wojtek pamiętasz? Pom- no niestety nie udało się, no to chociaż mamy lejek imienia <laughs> Kazimierza Nowaka. Bardzo dziękujemy Państwu. Naprawdę jest to bardzo fajna inicjatywa.
Pan radny Wojciech Kręglewski.
Ja natomiast mam nadzieję, że dzięki tej nazwie skwer Kazimierza Nowaka zniknie ta nazwa Lejek, która mnie każdorazowo drażni, jak słyszę. Być może na początku lat dziewięćdziesiątych rzeczywiście ten skwer zasługiwał na miano Lejka, natomiast mam nadzieję, że w tej chwili dzięki tej nazwie, tak już wiele zrobiono, ale dzięki tej nazwie nabierze zupełnie innego wyrazu i już nie będziemy tej nieszczęsnej nazwy Lejek używać.
Ja poz... pozwoliłam teraz sobie udzielić głosu. Ja mam nadzieję, panie radny Kręglewski, dołączając się do pana nadziei, że nazwa ta będzie zobowiązaniem, ażeby lejek dotychczas nazywany potocznie u nas lejkiem Lidki Dudziak, stając się, <laughs> bo zawsze o niego zabiegała, stając się, lej, stając się skwerem Kazimierza Nowaka, zyskał charakter skweru. I może nie bujna roślinność afrykańska, ale przynajmniej bujna roślinność środkowoeuropejska tam zagościła. Co traktuję jako zobowiązanie w ślad za tą nazwą, żeby ta, to miejsce miało inny charakter niż takiego klepiska zastawionego samochodami jak dotąd. Dziękuję. Pan radny Wojciech Wośkowiak.
Bardzo dziękuję Pani Przewodnicząca. Czuję się wywołany do tablicy po tych słowach, które Pani była uprzejma przed chwilą wygłosić. Chciałem powiedzieć, że rzeczywiście to, że lejek jest już godnie przygotowany, to nie było pustosłowie, ponieważ tam w tej chwili mamy piękną, wspaniałą zieleń i na pewno pomyślimy, aby również i akcent związany z nowym patronem tego miejsca również mógł tam się znaleźć. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. To teraz proponuję przegłosować ten projekt uchwały, <clears throat> bo proponuję go przegłosować, jak już sobie, go, jak już sobie wszyscy podziękowali tutaj <clears throat> za przyjęcie tej uchwały. Prosimy o